Kuba Sienkiewicz, lider elektrycznych gitar, powołanie do wojska. Kuba Sienkiewicz otrzymał powołanie do wojska. Głos Kuby Sienkiewicza znają wszyscy. Chociażby z tytułowej piosenki do filmu Killer z zespołem Elektryczne Gitary muzyk nagrał dziesięć płyt, z których aż cztery pokryły się platyną. Nie każdy jednak wie, że muzyka to dla Kuby Sienkiewicza tylko hobby. Zawodowo spełnia się jako lekarz neurolog. Jest uznanym specjalistą, który pomaga pacjentom z chorobą Parkinsona. Jego rodzina za to bardziej związana jest ze sceną. Jego krewną była znana aktorka Krystyna Sienkiewicz, po której muzyk odziedziczył nie tak dawno spory majątek. Również dzieci Kuby Sienkiewicza wybrały karierę na scenie. Rodzeństwo Jacek i Katarzyna Sienkiewicz tworzą grupę Kwiat Jabłoni, która podbija serca słuchaczy. W piątek szesnastego grudnia Kuba Sienkiewicz poinformował w mediach społecznościowych, że mimo ukończenia sześćdziesiąt jeden lat dostał kartę mobilizacyjną z czerwonym paskiem. Oznacza to, że osoba, która otrzymała taki dokument, musi stawić się do czynnej służby wojskowej w terminie określonym w dokumencie. Dostałem kartę mobilizacyjną. Biorą już rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty jeden. Cieszę się z tego. To jest bardzo dobry rocznik. O dużej wartości bojowej. Damy radę. Jak w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym pisze Sienkiewicz. Artysta jest zaskoczony, że otrzymał powołanie do wojska. W rozmowie z Faktem przyznał, iż czterdzieści lat temu był w wojsku, jednak swoją skuteczność bojową ocenia bardzo nisko. Ma nadzieję, że dostanie się do wojskowej orkiestry. Nie grałem nigdy jeszcze w orkiestrze wojskowej, ale miałem gitarę w wojsku i umilałem czas pozostałym kolegom. Karabin też miałem w ręku, kałasznikow. Cudzysłów.